Cześć! W każdej kuchni występują pierożki. Chciałbym Ci dzisiaj przybliżyć, jak przygotować pierożki z Japonii, które nazywają się gyoza. Zapraszam! Pierożki gyoza troszeczkę inaczej niż u nas są wydawane w Japonii na przekąskę. U nas zazwyczaj pierogi są robione jako danie główne, jako duża porcja. Tam jest podawanych tylko kilka sztuk na mały głód. Zaczniemy od przygotowania farszu. Potrzebujemy 250 g mielonej wieprzowiny. Do tego czosnek, który musimy zetrzeć. Ja daję do 250 g, dwa ząbki czosnku. Teraz będzie potrzebny nam imbir, który też ścieramy na tarce, około 3 cm powiedzmy. Nasz farsz teraz doprawimy sosem sojowym, około 2 łyżek stołowych, olejem sezamowym, około 1 łyżki i sos rybny oraz sos rybny, około 2 łyżeczek. Musimy do naszego farszu posiekać jeszcze szczypiorek dymkę. Pierożki gyoza są zapożyczone z kuchni chińskiej, gdzie nazywają się Jiaozi. Bierzemy kapustę pekińską, jeden liść na taką ilość nam wystarczy. Kroimy w paseczki, przekręcamy i siekamy drobno w kosteczkę. Dodajemy ją do farszu, dokładnie wyrabiamy. Farsz mamy już dobrze wyrobiony. Musimy go odstawić teraz na jakieś pół godzinki do lodówki, żeby nam bardziej stężał. Będzie nam łatwiej nakładać farszyk na nasze ciasto i lepić pierożki. Nasz farszyk już odpoczął. Możemy go teraz wyjąć. Hop. Co nam będzie potrzebne jeszcze do sklejania pierożków, to na pewno woda, miseczka z wodą. Tutaj mamy ciasto na pierożki, które jest już kupione, bo jest po prostu wygodniej, łatwiej, szybciej. Potrzebujemy jeszcze tylko odrobinę mąki, żeby wysypać na deskę, żeby pierożki nam się nie sklejały. No i zaczynamy lepić. Bierzemy placuszek, nakładamy troszkę farszu. Musisz to wyczuć, ile tego farszu będzie. Zwilżamy palec wodą, jedziemy po rancie pierożka. Ups. To zajęcie dla cierpliwych. I teraz takim sprytnym ruchem robimy pierożki gyoza. Cyk. I mamy pierożek gotowy. Rozgrzewamy patelnię. Na patelnię dodajemy odrobinę oleju. Pierwszy pierożek ląduje na patelnię. Sposób przygotowania jest dosyć ciekawy, ponieważ najpierw te pierożki smażymy. Zaraz będziemy dodawać do nich wodę i przykrywać przykrywką. O, ten jest ekstra, zobacz ten jak super wygląda. Zalewamy tak, żeby był tylko spód patelni pokryty taflą wody.
O. I zamykamy nasze pierożki. Tak muszą około 2-3 minut, dopóki cała woda nie wyparuje. Pierożki nam się robią, przygotujemy teraz do nich turbo szybki sos. Potrzebujemy jedną łyżkę, a dwie łyżki sosu sojowego, czyli olej około 1/3 łyżki. Do tego ocet ryżowy jedna łyżka i jedna łyżka wina mirin. Wszystko mieszamy ze sobą. Pięknie one pachną. I wykładamy pierożki na talerzyk. O, widzisz, to jest to, o co ci mówiłem. One będą z jednej strony chrupkie, a z drugiej ugotowane. Hop. Ja spróbuję prosto z patelni. Sik. Pycha. Z jednej strony chrupiące, z drugiej delikatne, ostre w smaku, wyraziste, piękne. Sorry, ale pycha są. Polecam Ci, komentuj, subskrybuj, dawaj lajka i bądź z nami. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia.